10 rzeczy, których potrzebuje pies, szczęśliwy pies. Musimy wiedzieć, że pies, żeby był szczęśliwy, potrzebuje szeregu rzeczy, bez których to jego życie nie jest tak fajne, jak powinno być. I są tu rzeczy podstawowe, takie jak odżywianie czy też sen, ale są też rzeczy inne, które jednak są równie ważne, żeby nasz pies był szczęśliwy. Ale od początku. Po pierwsze, nasza bliskość. Psy to zwierzęta społeczne, zwierzęta stadne, które potrzebują innych istot, żeby być szczęśliwymi. Potrzebują bliskości, potrzebują naszej obecności, potrzebują bycia obok kogoś. Najczęściej nie jesteśmy w stanie im zapewnić na przykład obecności drugiego psa, a i tak to by było czymś niewystarczającym. Pies jest tak mocno przez nas związany, że potrzebuje tej żywej istoty w formie opiekuna, ludzkiego opiekuna. Musimy mu zapewnić tą bliskość, musimy mu zapewnić to bycie obok nas i to jest bardzo ważna sprawa. Pies bez tego nie może być szczęśliwy. I nawet te psy, które są uważane za psy, które nie potrzebują tak dużo bliskości, one również potrzebują obok siebie człowieka. Po drugie, poczucie, że jest akceptowany, że należy do tego stada, rodziny. On wie, że jest inny od nas, ale to poczucie, że jest akceptowany, że jest kochany, że jest tolerowany, że jest częścią tej struktury, jest dla psa bardzo ważne. Akceptacja dla nas też jest bardzo ważna. Też potrzebujemy akceptacji. Często bardzo nieświadomie i różnie to na nas wpływa, niekiedy w sposób negatywny, na nasze zachowanie. I pies też potrzebuje tej akceptacji. Bez tej akceptacji nie jest zbyt dobrze. Więc musimy pamiętać, że musimy stworzyć psu takie warunki, żeby czuł, że jest kochany, akceptowany, nie tylko tolerowany, ale po prostu, że jest takim elementem naszej rodziny. Coś, co się może wielu osobom wydawać czymś dziwnym, może tego nie zauważają albo nie są w stanie tego nazwać, ale to, że ten pies jest zrozumiany, że o niego dbamy, że zwracamy na niego uwagę, to, że go szanujemy i wiele innych elementów, to wszystko powoduje, że pies to odczuwa i czuje, że jest akceptowanym członkiem tej struktury. Czy ją nazwiemy stadem, czy rodziną, czy grupą, jakkolwiek to nazwiemy, wiemy, o co chodzi. Pies ma czuć, że jest elementem tej grupy. Trzecia rzecz to ruch. Psy mają wymagania ruchowe, różne, zróżnicowane, ale wszystkie potrzebują ruchu. Nie tylko ze względu na ich kondycję, na ich stan, ale też to jest taka naturalna potrzeba i ten pies musi się <laughs> ruszać. Nie mówiąc o tym, że ten ruch z opiekunem bardzo fajnie pokrywa się z dwoma pierwszymi elementami. Ten spacer to taka forma rozerwania się. Ten spacer jest bardzo ważny ze względu właśnie na tą aktywność fizyczną, ale nie tylko. Tutaj będzie też w punkcie piątym.
O stymulacji umysłowej. Pies potrzebuje ruchu, pies potrzebuje ruszenia się, pies też musi się ruszyć. My musimy się ruszać z różnych powodów. Psu musimy to zapewnić. I tutaj należy pamiętać, że taki nawet bardzo duży ogród nie zastąpi tego wspólnego spaceru, tego otwarcia się niejako na świat, wspólnego otwarcia i wyjścia na ten świat razem. Więc ruch, spacery to bardzo ważna sprawa, żeby nasz pies był szczęśliwy. I bardzo ważną kwestią jest pozwolenie mu na węszenie w czasie tych spacerów. Pies w ten sposób poznaje świat, że po prostu węszy. My patrzymy, my widzimy, mamy też inne zmysły, ale głównie skupiamy się na wzroku i troszkę na słuchu, a dla psa to węszenie jest tym ważnym elementem tego spaceru. I o tym musimy pamiętać. Czwarta rzecz to wygodne, bezpieczne legowisko. Sen jest dla psa bardzo ważny, a on trwa dłużej niż w naszym przypadku, niestety. I to bezpieczne legowisko w bezpiecznym dla nim miejscu, gdzie może odpocząć, poczuć się bezpiecznie. I to legowisko do tego jest komfortowe, to bardzo ważna sprawa dla naszych psów. On musi mieć to zapewnione, żeby wygodnie, spokojnie się wyspać. W przeciwnym wypadku nie będzie zbyt szczęśliwy. Ten sen jest bardzo ważny, ten sen pozwala mu się zregenerować, odpocząć i tylko w odpowiednich warunkach jest to możliwe. Piąta rzecz to stymulacja umysłowa. Pies poza tym ruchem Pies poza ruchem musi też niejako ruszyć swoim mózgiem. Czy to poprzez zabawy, czy to poprzez zabawę, czy to poprzez na przykład to węszenie. To jest bardzo ważna sprawa, żeby również ich mózgi działały. Psy są inteligentne, bardzo często o wiele inteligentniejsze niż nam się wydaje, dlatego musimy pamiętać, że tego typu rzeczy, jak stymulacja umysłowa, jest bardzo dla nich ważna. Nawet wybiegany pies nie będzie tak szczęśliwy, jak pies, który był wybiegany oraz popracował głową. Ta rozrywka, stymulacja umysłowa też jest bardzo ważna. Zabawy z nami, węszenie i inne formy tego stymulowania ich mózgów są bardzo ważne. Szósta rzecz to odpowiednie żywienie oraz miska w odpowiednim miejscu i ten czas, kiedy jedzą, i spokojny czas posiłku. Pies potrzebuje jedzenia, każdy z nas potrzebuje jedzenia, ale pies musi też jeść w odpowiednich warunkach.
Ma być spokojnie, ma być normalnie, nikt nie może mu przeszkadzać. Ta miska ma być w odpowiednim miejscu, żeby nie czuł zagrożenia. Ten pies ma jeść w spokojny, normalny sposób. Tak samo jak my powinniśmy to robić, niestety bardzo często tak to nie wygląda. Siódma rzecz to rutyna i uporządkowanie. Psy to uwielbiają. Psy potrzebują rutyny, potrzebują takiego, można powiedzieć, w prosty sposób nakreślonego dnia. Rano około 8 mamy jedzenie, później może mamy spacer, później mamy jakąś zabawę, później mamy pielęgnację i tak, żeby ten dzień był ustalony. Rutyna dla psów, ale też co ciekawe dla kotów, jest bardzo ważna, żeby były szczęśliwe. Psy nie do końca lubią zmiany, psy nie do końca lubią takie szalone życie, gdzie nic nie jest poustawiane, a wręcz go nie lubią. Rutyna, która może nam się wydawać nudna, dla psów jest czymś bardzo ważnym, żeby były szczęśliwe, żeby były bezpieczne, czuły się bezpieczne. Ósma rzecz to pielęgnacja. Ponieważ musimy dbać o naszego psa i tutaj bardzo ważną kwestią jest pielęgnacja. Wyczesywanie, dbanie o zęby, uszy, paznokcie, ogólnie dbanie o stan naszego psa. I ta pielęgnacja musi być przeprowadzana w sposób prawidłowy, tak żeby ten pies tolerował tą pielęgnację, dlatego warto uczyć go już od pierwszych tygodni tej pielęgnacji, żeby ją tolerował, czy też wręcz ją lubił, ponieważ ta pielęgnacja jest bardzo ważna dla jego zdrowia, ale też dla szczęścia. Pies, który ma sierść taką jak trzeba, który jest zadbany, w przypadku którego dbamy o te oczy, uszy, pazurki, zęby, no ogólnie o wszystko, to pies, który będzie psem szczęśliwym. Dziewiąta rzecz to zabawa. No mówiłem już o ruchu, mówiłem o stymulacji umysłowej, ale zabawa to coś, co potrafi połączyć te rzeczy i do tego dochodzimy my, czyli opiekun, który bawi się z naszym psem, co jest bardzo, bardzo ważną sprawą dla naszych psów, albo też to może być zabawa z innymi psami. Też świetna sprawa. Ogólnie kontakt z innymi psami dla dużej ilości psów jest czymś bardzo fajnym. Nie dla wszystkich. Tutaj nie zmuszajmy naszych psów do tych kontaktów, ponieważ nie zawsze to będzie efekt taki, jaki chcemy. One nie zawsze po prostu będą się dogadywały. I to nie wina psów, po prostu takie mają charaktery. Więc ta zabawa to bardzo ważny element, o którym nie możemy zapominać. Bawmy się z naszymi psami, to jest dla nich bardzo, bardzo ważne. Dziesiąta rzecz to poczucie bezpieczeństwa, które jest niejako czymś, co wynika z tych wszystkich rzeczy. Jesteśmy z naszym psem, ten pies czuje się akceptowany, ma zapewnioną odpowiednią dawkę ruchu, wysiłku umysłowego, ma bezpieczne legowisko, bezpieczny posiłek, ma taki Zapewniony stały dzień, który jest taki poddany pewnej rutynie, pielęgnujemy go, bawimy się z nim i pies czuje się bezpieczny, ma poczucie bezpieczeństwa. On czuje się niezagrożony, on wtedy dopiero czuje się szczęśliwy, ponieważ pies musi mieć takie poczucie bezpieczeństwa, żeby być szczęśliwym. A to poczucie bezpieczeństwa wynika właśnie z wielu elementów. I to poczucie bezpieczeństwa wynika z wielu elementów i jest taką wypadkową tych wszystkich rzeczy, o których mówiliśmy. I taki pies czujący się bezpiecznie, któremu wszystko zapewnimy, te wszystkie rzeczy, których potrzebuje, może być psem szczęśliwym. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.